Do wygrania jest ten skin. Zostaw komentarz, oczywiście na końcu link z Discorda, wejdź na mojego Discorda na kanał i wyślij potwierdzenie użycia kodu z casestorm. Przypominam, że mój kod daje 15% depozytu oraz darmowego dolara na start, więc zapraszam wszystkich serdecznie.
Siemano, siemano, witam w nowym odcinku oczywiście ze strony casestorm. Widzowie, przypominam, używajcie mojego kodu, czyli jak zawsze kod Szymonekk zawsze i wszędzie jest. Ten kod daje wam $1 na start i 15% do każdego depozytu. Przypominam, strona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jeśli wykonacie jakiś ewentualny depozyt, to możecie dostać fajnego skina. Są tu glovesy, glovesy, emeczka i glovesy. Myślę, że tu jakieś kosy brakuje, więc trzeba będzie się czymś zainteresować. Dzisiaj, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, będą kontrakty, ale robimy najpierw batelkę z większości jakichś skrzynek. Nieważne jaka. Powiedzmy tak, mamy 9 stówek z 400. Taka batelka. Walimy 2 na 2. Aha, tak nie mogę. 2 na 2. I mam nadzieję, że nam się uda zrobić. O, zobaczymy jeszcze, tak. Tytuł odcinka będą albo batelki, albo kontrakt. Jeśli nam się uda wygrać, to będą kontrakty, więc zobaczymy, co nam tutaj da. Let's go. Oczywiście emotka. Cyk. Pierwsza skrzynka i wygrywamy. Porówno, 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 porówno. Okej. 6, tu będzie... Oj. Ile? To kosztuje 41 zł i 56 groszy? No jestem w leciutkim szoku. Ogień! Fire! Daj jedną AWP. Jest, jakby nam dała taka AWP. Oj, oj, 500 zł. Tutaj co? To ta sama skrzynka, mały procent, ale jakby dało, no. Taką emeczkę to już by batelka była zwrócona i byśmy wygrali. Tu top item. O moje. Dobre, 200. Pięknie. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Już ponad połowa jest batni. Jest dobrze. Uspy. Kałaszek. Tutaj. 30, dobre. Klasacja. Emeczka za 13 koła. Nasze chyba, dokładnie. I lepszy stan w StatTraku. Może nie. A nie, stan ten sam, tylko w StatTraku jego. Tu przegrywamy, ale groszowa sprawa. Nasze. WK 17. Powalone, że to kosztuje 17, a takie coś kosztuje 5, w ogóle 6 praktycznie złoty, to drogie. 31 zł, nice, ja 3. Najsik. 2, okej.
Okej. Okej. Po 15 powiedzmy, spoko, 3 dychy. No już batla nam się zwraca, już jest w sumie zwrócona i ty tylko przez nas. Oj, tu drogo, 46, niedobrze. Niedobrze, bo to skrzynka za 15, takie skrzynki właśnie lubią dać jakieś wow, nie? Dla nas chyba, 11 tak. Skrzynka za 6 zł i 10 groszy. Okej. Kolejne za 7,20. Okej, 4. 18 zł. 18 zł daję mu 8. 35, oj, tu może mocno coś dać. Niedobrze, niedobrze, 17. 100 zł. Dobre. SSG. To samo. Ok. Dobra, to jest hit. Drogie. I mamy to. Dobra. Git. Git. 487. No git. Git. Jest to mały profit, ale ogólnie spoko. Spoko, bo mamy na kontrakty, to teraz można jakieś drogie dać. Dajmy tak. I mamy, nie widzę, ile mam. 460, 460 to coś tak do 5, od 5 dyszek. Dajmy tą. Dajmy ten. Dawaj silvera. Dawaj golda. Tak, kałaszek. Chyba git będzie, tak. Czy znowu 2 na 2? Dawaj znowu 2 na 2. Znowu 2 na 2. Kocham tryb 2 na 2, naprawdę. Tryb 2 na 2 na tej stronie. Moim zdaniem to jest taki kurczę banger. Naprawdę cudo. C U D O. Dawaj. I cyk. Dobra. Okej. Okej. 37. Kurde, dużo, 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 dużo. 1, 4, spoko. I co my tu mamy? To. Dobrze, przypominam, napiszcie komentarz, zostawcie suba i lajka i możecie zgarnąć skina, więc warto. Niedobrze i chyba przegramy. Jeszcze wygrywamy, mało, mało, mało. Mamy chyba. Jest. 2-0. Tak jest. 2-0, spoko. Dobra, no to co? Przechodzimy do tego, jaki jest tytuł w odcinku. I jak to się robi teraz, powiecie. I ja też chciałbym się dowiedzieć. Dajemy najlepsze skiny.
Bynajmniej te, co widzę, że są jakieś wow. A, to jest chyba... A nie, tu jeszcze możemy. O, tego wywalimy. Aha, tu jeszcze mamy AWP. To, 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 to. Co ja tu wsadziłem? 15, 17. Wchodzisz ty i wchodzisz ty. Dobra. I jak to się robi? Okej, czyli łatwy. 10 przedmiotów wartość. Okej, to jest moja wartość. 8 stówek, okej. Minimalny, okej, potencjalny. O, to jest fajne, że jest tu potencjalny w miarę item. Aha, czyli to po prostu zwiększamy i co da, to da. Trudny. No to walimy chyba na trudny, co? I co tutaj dać? To Szymonek Keke, nie? Popsułem. Robimy tak. 3, Y, M, O, N, E. Tu dajemy KK. I dajemy 15, oczywiście pamiętajcie, ten kod 15. O Jezu, 15% do depozytu. I idziemy. Ej, fajne te. Kurczę, no. Tragedii nie ma. Tragedii nie ma. Walimy to, walimy to, to, to. Tu mam tanie. Brakuje mi tu jakiegoś sortowania, albo ja nie widzę, żeby dać od najdroższych po prostu itemów. I to by było spoko. Tu mam za 8 zł coś, czy mam coś droższego niż 8? Chyba... A, tu mam kałacha. Dobra. Dajemy teraz tak, dajemy tak, piszemy tak, tak. 17 V S. Dajemy róż. 18. Czemu nie mogę? Czemu nie mogę? Trudny mogę, a średniego nie mogę. Czemu nie mogę średniego? Dobra, dajemy trudny. 300 zł. Kurde, no przepaliłem tu glowsy, one były za 600, nie? Kurde, no tak. No to najgorsze to trudne jest, nie? Nie wiem, czemu średniego nie mogłem kliknąć. To nie wiem czemu. To dajmy i to dajmy, wywalmy to. Walmy to, wywalmy to, dajmy to. Wywalmy to, dajmy to. Walmy to, dajmy to, wywalmy to, dajmy to. O, teraz mogę średni. Dajemy tak, a może całe zamarzemy. Teraz czerwone serduszko. Podpisz. Średni.
Uuu, W! Ej, to jest najdroższy skin w tym odcinku, ty! Ej, dobra, no to fajnie dało. A gdzie ja mam tego skina? Czemu ja go nie widzę? Ej. Gdzie ten skin? Klikamy F5, może strona się zawiesiła. O, mam. Dobra. Ej, to mi się podoba, dawaj jeszcze. Ostatni kontrakt, ostatni kontrakt. Z tych wygranych. 5, tak. Jeszcze jeden skin. 3. No i dobra, dajemy łatwy. Trzeba znowu zamazać. Teraz robimy tak. Robimy tak. Widzowie, trzeba zamazywać. To jest już wskazane. I zróbmy czerwoną teraz koronę. Robimy tak, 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 tak i korona. I jesteśmy królami, patrz to. Kurde, no. Minimalnie na minus, szkoda. Ale i tak uważam fajnie. Ej, dajcie znać, co uważacie o kontraktach. Ja dziękuję serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Przypominam, kod Szymonek na casestorm. Hej.